Siemaneczko wszystkim, tu Lislav, witam was w kolejnym odcinku serii Newsy. Dzisiaj pogadamy sobie trochę o Lil Moseyu i o tym, co się ostatnio wokół niego dzieje. Zanim jednak przejdziemy do sedna, standardowo chciałbym was y, zaprosić na grupę Trapstars Polska, do której link macie w opisie. Jeśli interesuje was amerykański rap albo trap, a na tej grupie was jeszcze nie ma, to nie czekajcie, tylko kliknijcie w link w opisie. A tymczasem my przechodzimy sobie już do sedna. Na początek ostrzegę was, że tematyka tego odcinka będzie poruszała kwestie takie jak gwałty, przemoc seksualna, et cetera, et cetera. Więc jeśli nie chcecie mieć y, styku z takimi treściami, to wyłączcie ten film. Okej, przechodzimy sobie już do sedna. Do rzekomego gwałtu miało dojść w styczniu tego roku. Rzekomo dwie kobiety miały przyjść do Lil Moseya, a Lil Mosey miał zaproponować im seks w pojeździe, na co kobiety te miały się zgodzić. Jednakże rzekomo poszkodowana kobieta, y, która tak jakby zgłosiła Lil Moseya na policję i zaczęła tą całą sprawę, miała stracić przytomność po wypiciu jednego z napojów, które Mosey jej podał. No i po y, oprzytomnieniu na chwilę miała zobaczyć Lil Moseya, który na niej siedzi i uprawia z nią seks. Twierdziła też, że kilka razy traciła i odzyskiwała przytomność i podczas jednego z takich e, epizodów zobaczyła jeszcze innego faceta, który robił to samo. dwudziestego pierwszego kwietnia tego roku Lil Mosey miał się pojawić w sądzie na takie wstępne przesłuchanie, jednakże tego nie zrobił, w związku z czym aktualnie jest poszukiwany przez policję pod zarzutem gwałtu drugiego stopnia, gdyż automatycznie nie pojawił się na, na, na rozprawie sądowej, więc automatycznie stał się poszukiwany. No i tak jak powiedziałem przed chwilą, jest oskarżony o gwałt drugiego stopnia i z racji tego, że jest już pełnoletni, to na mocy prawa stanowego y, stanu Waszyngton grozi mu maksymalnie dożywocie bez możliwości wyjścia warunkowego. Dolnych widełek nie ma i jednocześnie oprócz lub zamiast kary więzienia może dostać grzywnę w wysokości maksimum pięćdziesięciu tysięcy dolarów. No cóż, pamiętajcie, że sprawy o jakieś tam gwałty czy molestowania seksualne przez celebrytów są dość zawiłe, dość trudne, no i ciężko jest ocenić yy, winę tego celebryty, więc na ten moment trudno jest moim zdaniem ocenić winę Moseya. Po prostu uważam, że powinniśmy czekać na update'y i zobaczyć, jak Mosey się zachowa. Moim zdaniem powinien oddać się w ręce policji, no ale zobaczymy, co on zrobi. Okej, czyli żeby było na tyle w tym odcinku, ja się już z wami żegnam. Jeśli odcinek się wam spodobał, to nie zapomnijcie dać łapki w górę, suba oraz wejść na mojego Instagrama oraz na grupę Trapstars Polska, do której linki macie w opisie. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć!